Halo, halo, tu Zamość. I mamy zimę stulecia. Napadało dużo śniegu. Jak widzimy, można też pojeździć sobie na biegówkach. A przed nami mury obronne zamojskiej twierdzy. Tu kościół świętej Katarzyny. Jeszcze w oddali kościół świętego Mikołaja. I właśnie niedawno zachodziło słońce i mamy takie piękne bastiony, a w tle czerwone światło. Zima stulecia. Most drewniany przed nami. Dalej brama szczebrzeska, która prowadzi do miasta. I także katedra. Także warto przyjechać do Zamościa również zimą. Perła renesansu zachwyca o każdej porze roku. Więcej o wycieczkach na mojej stronie przewodnikzamość.pl. No, zima jak przed 40 czy nawet 50 laty. Przepiękna, biało i trzaskający mróz. Dzisiaj 11 stopni. I tam na wprost rotunda. Obóz z czasów II wojny światowej. Jest także stok narciarski w Jacni, niedaleko Zamościa. Jeszcze to piękne czerwone niebo. A mury można zobaczyć z wysokości takiej właśnie tutaj nart, jadąc sobie tym szlakiem. Serdecznie zapraszam do Zamościa.